Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej. Chciałbym jako kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej ustosunkować się do deklaracji kontrkandydata Roberta Biedronia w sprawie równouprawnienia związków osób tej samej płci i rodzin. Jest to deklaracja, która pokazuje, że ofensywa środowisk L G B T przybiera na sile i wobec tej ofensywy potrzebna jest konserwatywna kontrakcja. Takiej kontrakcji nie gwarantuje obecny prezydent Rzeczpospolitej, mój kontrkandydat w wyborach do urzędu prezydenta Rzeczypospolitej na kolejną kadencję, Andrzej Duda. Prezydent Andrzej Duda w ostatnich tygodniach składał deklaracje sygnalizujące skłonność i gotowość do ustępstw. Konserwatyści, osoby o przekonaniach prorodzinnych, osoby odwołujące się raczej do zdrowego rozsądku i do tego, co sprawdzone w naszej cywilizacji, w naszej kulturze, w naszym społeczeństwie, niż do różnego rodzaju ideologicznych, modnych trendów. Osoby takie potrzebują kandydata o poglądach konserwatywnych, który nie boi się stawić czoła ideologom L G B T. Rodzina zasługuje na szacunek, rodzina jest otoczona konstytucyjną ochroną. Nie może być naszej zgody na jakiekolwiek ustępstwa w tym zakresie, ponieważ doświadczenia państw zachodnich bardzo jasno pokazują, że nawet niewielkie ustępstwa na początku kończą się całkowitą dezercją z konserwatywnego posterunku na sam koniec. Warto zwrócić uwagę, że także w Polsce przedstawiciele środowisk L G B T zupełnie wyraźnie i otwarcie mówią o swoich celach, jakimi jest nie tylko wprowadzenie tak zwanych małżeństw osób tej samej płci w miejsce tradycyjnego prawa rodzinnego, ale także adopcja dzieci, a następnie to wszystko, co idzie za czwartą literą w tym akronimie L G B T, a więc to, co już zyskało na popularności w Wielkiej Brytanii, w niektórych państwach zachodnich, normalizacja transseksualizmu. Chcemy, chcemy podkreślić, że rodzina zasługuje na obronę i tutaj jest również kwestia konwencji stambulskiej, która miała być wypowiedziana, PiS to obiecywał. Prezydent Andrzej Duda nie podjął w tym zakresie żadnej inicjatywy, podobnie jak w sprawach pro-life, właściwie we wszystkich sprawach istotnych dla konserwatystów prezydent Andrzej Duda nie podejmuje żadnej inicjatywy, którą dałoby się zarejestrować okiem nieuzbrojonym w mikroskop. W związku z tym wzywamy wszystkich konserwatystów do wsparcia naszej kampanii, wzywamy do uważnego śledzenia deklaracji środowisk <clears throat> środowisk L G B T. Takie środowiska reprezentuje między innymi wiceprezydent Warszawy Paweł Rabiej. On mówił zupełnie otwarcie, że zaczyna się właśnie od tak zwanych równych praw, następnie instytucjonalizacja relacji homoseksualnych, później adopcja, później kolejne, kolejne, kolejne kroki. Musimy stawić temu czoła. Polscy konserwatyści w tych wyborach mają realny wybór. Z jednej strony jestem kandydatem pryncypialnym, który reprezentuje wartości konserwatywne bez żadnego sygnalizowania skłonności do ustępstw, skłonności do ideowej dezercji, skłonności do pertraktacji z lewicą. Z drugiej strony mamy Andrzeja Dudę, kandydata i prezydenta centrowego, szukającego porozumienia z lewicą, szukającego dobrych kontaktów ze środowiskami lewicowymi. To wyszło choćby podczas stulecia obchodów niepodległości Polski, gdzie komitet prezydenta Andrzeja Dudy został skonstruowany w ten sposób, aby trafili do niego marksiści z partii Razem i jednocześnie, aby nie trafił nikt ze środowisk organizujących Marsz Niepodległości, czy nikt ze środowisk kombatanckich związanych ze środowiskami, z grupami o profilu narodowym. Mam na myśli Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. To są mm, przykłady, to są jedynie nieliczne przykłady, jest ich bardzo wiele, e, romansu prezydenta Andrzeja Dudy z lewicą e, i temu romansowi, temu dryfowi tak zwanej prawicy, prawicy namaszczonej do bycia prawicą przez media liberalne albo lewicowe, temu romansowi musimy przeciwstawić rzeczywistą ofensywę środowisk konserwatywnych w Polsce. Takich, które nigdy nie znalazły się w gremiach doradczych przy Urzędzie Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, takie, które znalazły natomiast swoje miejsce w Konfederacji, która jest wyrazem porozumienia środowisk ideowej prawicy. Tutaj z naszej strony będzie zawsze postawa dumna. My nie będziemy przepraszać za to, że jesteśmy konserwatystami. Nie będziemy tłumaczyć się z tego, że zachowujemy zasady moralne czy zasady obyczajowe, na których nasza cywilizacja została zbudowana. Nasza postawa jest, była i będzie jednoznaczna, niezależnie od krytyki, z którą się będziemy spotykać ze środowisk lewicowych. Tą krytykę traktujemy jako znak jakości, jako znak ideowości. Jeżeli ktoś dzisiaj chce być przez wszystkich postrzegany dobrze, musi reprezentować poglądy mniej lub bardziej lewicowe. My tacy nie jesteśmy. My swój przekaz, swoją ofertę wyborczą adresujemy do konserwatystów. Konserwatyści w tych wyborach mają realną alternatywę. Nie muszą wybierać spośród polityków, którzy kiedyś albo to byli w Unii Wolności, jak Andrzej Duda, albo to kandydowali z list Unii Wolności, jak pani Kidawa-Błońska. Nie musimy mieć w drugiej turze dwóch ludzi związanych niegdyś z Unią Wolności, poprzedniczką Platformy Obywatelskiej. Wybierajmy zgodnie ze swoimi przekonaniami. Temu służą wybory prezydenckie, temu służą debaty, temu służy kampania. Na to pracujemy. Zachęcam też przy okazji naszych sympatyków, którzy obejrzą nagranie z tej konferencji, do jeszcze większego zaangażowania w zbiórkę podpisów.
Do ściągania list, do zbierania podpisów, do odsyłania ich na podany tam adres. Wszystko można znaleźć na stronie bosak dwa tysiące dwadzieścia kropka p l. Ta mobilizacja pozwoli nam pokazać to, co pokazaliśmy w poprzednich wyborach, w wyborach parlamentarnych, a mianowicie, że jesteśmy środowiskiem lepiej zakorzenionym społecznie niż Platforma Obywatelska, ponieważ w ostatnich wyborach zebraliśmy podpisy wymagające do bycia Ogólnopolskim Komitetem Wyborczym o kilka godzin szybciej niż Platforma Obywatelska, partia namaszczona sondażowo i medialnie do bycia główną opozycją w Polsce. To my jesteśmy główną opozycją, to my jesteśmy opozycją merytoryczną, to my jesteśmy opozycją zdolną do pozyskania e, wyborców i przedstawienia im wiarygodnej kontroferty. Zapraszamy do wspólnej pracy w naszej kampanii wyborczej, zapraszamy do poparcia kandydata, który ma jednoznaczne stanowisko w kwestii obrony wartości konserwatywnych, obrony wartości rodziny, obrony podstaw prawa rodzinnego, które ma swoją ciągłość od czasów rzymskich aż do dziś. Tego się uczy na każdym podstawowym kursie prawa, na, na studiach prawniczych. Dziś to jest podważane, podmywane przez różne nowoczesne trendy. Trzeba stawić temu czoła. Nie możemy ulec politycznej poprawności, tak jak tej politycznej poprawności ulegają kandydaci czy politycy centroprawicowi, tacy jak z przykrością trzeba to przyznać właśnie urzędujący prezydent Andrzej Duda, który zawiódł oczekiwania milionów konserwatystów w sprawie prawdziwej, prawdziwej ofensywy konserwatywnej, czegoś, co bywało nazywane dobrą zmianą i co niestety pozostało wyłącznie w sferze nadziei, a nie w sferze politycznej realizacji. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to bardzo chętnie odpowiem.
Ja chciałam spytać, w jaki sposób prezydent Andrzej Duda zawiódł konserwatywnego wyborcę i, i, i żeby podał pan przykłady ustępstw Andrzeja Dudy wobec środowiska L G B T.
No przede wszystkim sygnalizowanym zamiarem ustępstw prezydenta Andrzeja Dudy wobec środowisk L G B T jest wypowiedź z wywiadu udzielonego tygodnikowi Wprost, w którym prezydent Andrzej Duda zadeklarował, że jeżeli otrzymałby na swoje biurko projekt ustawy w jakiś sposób instytucjonalizujących relacje homoseksualne, to on rozważy podpisanie takiego projektu.
Ustawy.
To nie jest, tak, mówimy o ustawie, to nie jest projekt, to nie jest styl wypowiedzi prezydenta konserwatywnego.
Ustawy.
To jest styl wypowiedzi człowieka, który sygnalizuje chęć zaspokojenia oczekiwań wyborcy lewicowego. Ja adresuję swój przekaz, podobnie jak cała Konfederacja, do ludzi o konserwatywnych przekonaniach, którzy oczekują od kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej sygnalizowania gotowości do realizacji konserwatywnego programu, a nie programu progresywnego, czy nie programu lewicowego, czy progresywnie liberalnego. Druga sprawa to jest oczywiście bierność pana prezydenta Andrzeja Dudy, tam gdzie ma inicjatywę ustawodawczą, gdzie mógłby przedstawić dla przykładu projekt ustawy o ochronie życia nienarodzonego. Czasem tego nie zrobił. Autoryzował wszystkie działania rządu, który dla przykładu na, na przewodniczącą najbardziej wrażliwej społecznie i ideowo komisji, Komisji Rodziny, powołał przedstawicielkę skrajnej lewicy, panią Biejat. Nie słychać było głosu krytyki ośrodka prezydenckiego w tych sprawach. Jedyne, co widać, to aprobatę dla działań rządu, które są działaniami w najlepszym razie centrowymi, a w wielu sprawach wręcz lewicowymi.
Panie pośle, jako kandydat na urząd prezydenta, co oznacza dla pana słowo patriotyzm?
Termin patriotyzm to przede wszystkim cnota, cnota miłości do własnej ojczyzny. Tą cnotą jest naturalne, iż reprezentują ludzie cywilizowani. Ta cnota w tej chwili bywa rozmywana na różne sposoby, szczególnie w świecie zachodnim bywa stygmatyzowana. Natomiast w naszej kulturze, w naszej cywilizacji cnota patriotyzmu, cnota miłości do własnej ojczyzny jest gwarantem naszej wolności i ciągłości naszej kultury, suwerenności naszego państwa. Nasze państwo, przypomnę, fakt oczywisty, odzyskało niepodległość dzięki patriotyzmowi całych pokoleń, które właśnie motywowane tym patriotyzmem przekazywały kulturę polską i pamięć o instytucjonalnej ciągłości naszego państwa w czasach, kiedy tego państwa nie było przez kilka pokoleń. W tym samym czasie w świecie zachodnim patriotyzm jest stygmatyzowany jako postawa bądź to niemodna, bądź to wręcz szkodliwa. W Polsce lewicowe dzienniki, takie jak Gazeta Wyborcza, publikują pseudointelektualne rozważania, takie jak tekst pana Żuradzkiego sprzed kilku lat, iż patriotyzm jest jak rasizm. Dodatkowo różnego rodzaju postępowo lewicowi czy, czy lewicowo-liberalni intelektualiści rozmywają pojęcie patriotyzmu, wprowadzając takie kosmopolityczne rozumienie, na przykład rozszerzając patriotyzm, twierdząc, że w tej chwili to już nie mamy patriotyzmu odnoszącego się do naszej ojczyzny, tylko patriotyzm europejski, albo na przykład sprowadzają wyłącznie patriotyzm nie do odpowiedzialności obywatelskiej za własną ojczyznę, a wyłącznie do uczciwego płacenia podatków i przysłowiowego sprzątania kupy po psie, a więc banalizowanie i obrzydzanie tego tematu e, młodym ludziom czy normalnym ludziom. E, tym wszystkim aktom poprawności politycznej musimy się przeciwstawić i się przeciwstawiamy. E, taką dumną manifestacją polskiego patriotyzmu przez ostatnie dziesięć lat były Marsze Niepodległości, e, które były cierniem w oku e, zarówno eurokratów, jak i poprawnych politycznie polskich mediów. No i widać tutaj, że polskie społeczeństwo jak zawsze jest niepokorne i nie poddaje się politycznej poprawności. Z patriotyzmu rezygnować nie chce. Ten patriotyzm był widoczny przez lata rządów Platformy Obywatelskiej, między innymi na trybunach stadionów polskich, co zaowocowało wojną rządu Donalda Tuska z kibicami. Ten patriotyzm również widoczny jest w okresie rządów PiS. Nie zawsze podoba się rządzącym, czasami nie pasuje, szczególnie gdy na przykład przychodzi do krytyki integracji europejskiej w modelu popartym przez partię Prawo i Sprawiedliwość, w modelu, w którym oddano bardzo znaczną część polskiej suwerenności w traktacie lizbońskim. Z pewnością polski patriotyzm nie polega na likwidowaniu kompetencji naszego państwa i przesuwaniu ich na poziom międzynarodowym. Tu również chcę to bardzo wyraźnie zadeklarować, że jako kandydat na prezydenta jestem gwarantem powstrzymania tego szkodliwego trendu, który trwa od wielu, wielu lat, od momentu naszego wejścia Polski do Unii Europejskiej. Zaczęło się od traktatu akcesyjnego, a później było już tylko gorzej. Nieustannie polska klasa polityczna osłabiała nasze państwo na rzecz ośrodków międzynarodowych. Widać wyraźnie w tej chwili, że jakby zaowocowało to rozzuchwaleniem tego ośrodka brukselskiego czy luksemburskiego, który w tej chwili już określa, które instytucje naszego państwa polskiego istnieją, a które nie istnieją.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie pośle, co powinien zrobić w tym momencie Andrzej Duda odnośnie ustawy o dofinansowaniu e, telewizji publicznej? Według pana?
Ja dwa dni temu wezwałem prezydenta Andrzeja Dudę do trzech wet. Wezwałem pana prezydenta Andrzeja Dudę do trzech wet. Poprosiłem właśnie o weto w sprawie ustawy o dofinansowaniu T V P, obok zawetowania podatku cukrowego oraz obok zawetowania grabieży środków z otwartych funduszy emerytalnych. Uważamy, że wszystkie te trzy projekty ustaw są niesprawiedliwe i powinny zostać odrzucone. I tu jest sprawa najzupełniej oczywista. Media publiczne, które powinny służyć wszystkim, stały się mediami rządowymi i nie ma usprawiedliwienia moralnego, aby drenować kieszenie podatników po to, żeby tą rządową propagandę dofinansować kwotami idącymi w miliardy złotych. Przypomnijmy, że partie polityczne otrzymują subwencje, kancelaria prezydenta czy premiera również ma środki na swoje działania informacyjne. Dodatkowo rząd wypłacił sobie setki milionów złotych z, ze spółek Skarbu Państwa do e, tak zwanej Narodowej Fundacji, e, z której prowadzi różne działania informacyjne, więc jeszcze zasilanie ogromnymi kwotami z budżetu e, mediów publicznych jest po prostu niesprawiedliwe i to się nie godzi, żeby w ten sposób działać.
A czy pani Turczynowicz-Kieryłło, który mówiąca o wolności słowa jako zagrożeniu, to jest plus dla kampanii prezydenckiej e, prezydenta Andrzeja Dudy, czy raczej, czy raczej to będzie odebrane w, no, w, jako wada?
Mówiąca o wolności słowa jako o zagrożeniu. No są to słowa zdumiewające. My jesteśmy skupieni wokół haseł wolnościowych. Problemy z cenzurą, z brakiem wolności słowa podkreślamy od samego początku istnienia naszych sił. Przypomnę, że Konfederacja to sojusz sił konserwatywnych, narodowych i wolnościowych. I to właśnie środowiska narodowe w największy sposób stykały się z cenzurą i z ograniczaniem wolności słowa w ostatnich latach, między innymi ze strony międzynarodowych korporacji. A to, co warto podkreślić, to że Andrzej Duda jest, był kandydatem, jest prezydentem zaprzyjaźnionym z międzynarodowymi korporacjami stosującymi cenzurę. Pozwolę sobie przypomnieć, że Andrzej Duda inicjował jedną z usług międzynarodowej korporacji Facebook w Polsce w trakcie swojej kampanii pięć lat temu. Mam na myśli usługę streamingu Facebooka. Ona była przeprowadzona, jej debiut na polskim rynku we współpracy ze sztabem wyborczym pana prezydenta Andrzeja Dudy. <clears throat> Jeżeli pamięć mnie nie myli, pan prezydent Andrzej Duda również będąc za granicą spotykał się z reprezentantami zarządów innej międzynarodowej korporacji stosującej praktyki cenzorskie. Mam na myśli korporację Google, która jest właścicielem YouTube'a, który również stosował i stosuje cenzorskie praktyki zupełnie nieprzejrzyste, arbitralne, w opinii mojej sprzeczne z polskim prawem, wobec czego polskie państwo pozostaje niestety bierne. Dyskutowaliśmy tą sprawę, zdaje się, już trzy lata temu na dyskusji u Rzecznika Praw Obywatelskich, gdzie ludzie z organizacji obywatelskich, prawniczych, prawicowych, lewicowych zgodzili się ze sobą, że polskie prawo powinno być po prostu respektowane, a nie jest. No i właściwie nie słychać w ogóle głosu prezydenta w tej sprawie. My od dwa tysiące szesnastego roku dopominamy się ukrócenia arbitralnej cenzury stosowanej w Polsce przez duże międzynarodowe korporacje internetowe. Natomiast jeszcze raz to podkreślę, prezydent Andrzej Duda jest, jak wiele wskazuje na to, zaprzyjaźniony z tymi korporacjami. Zresztą wszystkie korporacje międzynarodowe mają taki styl działania, że przyjaźnią się z władzą, ponieważ im się to po prostu opłaca. To jest obustronnie korzystna transakcja zarówno dla władzy, jak i dla międzynarodowych korporacji. Natomiast my stoimy na straży wolności i swobód zwykłych Polaków, które są lekceważone w Polsce, tak przez władzę, jak i przez takie duże korporacje, które mogą sobie na to pozwolić i które są motywowane ideologicznie do działań cenzorskich.
Zaczął się pan pojawiać w głównym wydaniu Wiadomości. Wcześniej Konfederacja narzekała, że media publiczne bardzo mocno ograniczają pokazywanie programu, pokazywanie działania kandydatów. Czym pan tłumaczy taki, taką, taki element sympatii? Czy Andrzej Duda liczy w przyszłości na poparcie, czy chodzi o obłaskawienie?
Nie odnotowałem pokazywania nas, nie odnotowałem pokazywania nas w pozytywnym kontekście, aby można było mówić o jakimkolwiek obłaskawianiu. Wydaje mi się, że uwaga pana redaktora jest jednak mocno na wyrost i być może w oderwaniu od tego, jak rzeczywiście wyglądają te materiały medialne. Dla przykładu nasze, nasz debiut kampanii wyborczej, który odbył się około dziesięć dni temu, został zrelacjonowany przez dosłownie kilka sekund w wiadomościach T V P, bez zrelacjonowania ani jednej tezy programowej z trwającego około pół godziny przemówienia programowego. Nasza konferencja, nasza konferencja prasowa, a zrelacjonowany został problem z kredytem.
Wszyscy tak mają.
Nasza konferencja prasowa z przedwczoraj, podczas której wezwałem do trzech wet w sprawie trzech konkretnych projektów, które spotykają się z naszą merytoryczną krytyką, została pokazana bez wspomnienia o jej merytorycznym przekazie. W mojej ocenie mamy do czynienia z procesem, który został wdrożony po e, Porażce wcześniejszej strategii. Najpierw stosowano wobec nas strategię zamilczania, obrzedza, obrzydzania i otwartego atakowania. W ocenie polityków PiSu ta strategia przyniosła porażkę. Tą porażką było wejście Konfederacji do Sejmu. Tuż po wyborach do Sejmu została wdrożona nowa strategia. Ta nowa strategia polega na kontrolowanym dopuszczaniu Konfederacji, tak żeby wybić nam z ręki argument, iż jesteśmy całkowicie cenzurowani, a więc bardziej subtelna forma propagandy. Natomiast to jest ciągle propaganda, to nie jest traktowanie na równych prawach i wystarczy spojrzeć, jak wyglądają zaproszenia do wszystkich opiniotwórczych programów, wywiadów, żeby zobaczyć, że Konfederacja jest totalnie w tych mediach publicznych dyskryminowana. Dla przykładu w programie trzecim Polskiego Radia w cotygodniowych, weekendowych, porannych rozmowach jest formuła trzy osoby z rządu, trzy osoby z opozycji. Jest to formuła, w której nigdy nie jest uwzględniana Konfederacja. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękujemy Państwu bardzo.